Suma sześciu początkowych wyrazów malejącego ciągu geometrycznego a n jest siedemdziesiąt dwa razy większa od sumy trzech następnych jego wyrazów. Wyznacz wzór ogólny ciągu, jeżeli iloczyn wyrazów drugiego i czwartego jest równy cztery. Ciąg a n wiemy, że jest ciągiem geometrycznym malejącym. I wiemy, że suma sześciu początkowych jest siedemdziesiąt dwa razy większa niż trzy następne jego wyrazy. Zatem, jeżeli S sześć jest większe, to ja piszę równa się, ale te trzy następne wyrazy zapisuję w ten sposób. Tutaj mam zapisany mój tok myślenia. Wypisałam sobie po kolei wyrazy tego ciągu od A jeden do A dziewięć i mamy tutaj suma tych to jest S sześć. Suma tych od jeden do dziewięć to jest S dziewięć. Więc jeśli od S dziewięć odejmę ten początek S sześć, to dostanę właśnie sumę trzech następnych wyrazów A siedem, A osiem i A dziewięć. Czyli suma siódmego, ósmego i dziewiątego wyrazu to jest różnica S dziewięć odjąć S sześć. I tą różnicę, jeżeli pomnożę razy siedemdziesiąt dwa, to dostanę dokładne, dokładnie S sześć. Wymnażam sobie. Minus siedemdziesiąt dwa S sześć przerzucam na lewo i dostaję coś takiego. Jest to ciąg geometryczny, więc ze wzoru na sumę n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego wypisuję. Zamiast S sześć i S dziewięć wypisuję wzory na sumę n początkowych wyrazów ciągu geometrycznego, czyli A jeden razy jeden minus q do sześć przez jeden minus q. I tak samo tutaj A jeden, jeden minus q do dziewiątej, jeden minus q. I teraz tak, patrzę sobie tu i tutaj jest mianownik, taki sam, jeden minus q. I tutaj mam A jeden i A jeden, więc obie strony mnożę razy taki ułamek. jeden minus q, żeby mi się te mianowniki skasowały, i ra-, przez A jeden, żeby mi się te A jeden skasowały. Dostaję coś takiego, upraszczam, przerzucam na jedną stronę.
Mamy q do dziewiątej i q do sześć. Robię podstawienie. Q do trzeciej to się równa t. I dostaję takie równanie. Podstawiam sobie intuicyjnie pod t jeden i wychodzi mi zero. Zatem jednym z y, pierwiastków tego równania na pewno jest jeden. Dlatego, że jeżeli podstawię pod każdy t jeden, to mi się ta lewa strona wyzeruje. Jeżeli pierwiastkiem tego wielomianu jest jeden, to znaczy, że ten wielomian jest podzielny przez t minus jeden, bez reszty. Więc dzielę. siedemdziesiąt dwa t do trzeciej dzielone na t to jest siedemdziesiąt dwa t kwadrat. I cofam się. siedemdziesiąt dwa t kwadrat razy t i zmiana znaku zawsze, jak się cofam. Odejmuję siedemdziesiąt dwa t kwadrat razy jeszcze minus jeden to jest siedemdziesiąt dwa t kwadrat ze zmianą znaku. Podkreślam, tutaj pierwsza część kasuje się, tutaj zostaje minus t kwadrat i dzielę. Minus t kwadrat dzielone na t to jest minus t. Minus t razy t to jest minus t kwadrat, czyli piszę dodać t kwadrat. Minus t razy minus jeden to mam t, czyli minus t. Podkreślam i dodaję. Tu się kasuje, tu mam minus t, przepisuję. Minus t dzielone na t to jest minus jeden. Minus jeden razy t to jest y, minus t, czyli zmiana znaku, dodać t. Minus jeden razy minus jeden to jest jeden, czyli minus jeden. Tu się kasuje. Tą jedynkę łączę z tą minus jedynką i też mi się wszystko ładnie wyzeruje. Ten wielomian dzielony na t minus jeden otrzymujemy taki wynik. Zatem to równanie możemy w bardziej iloczynowej postaci zapisać tutaj, tak jak tutaj. T minus jeden razy i to siedemdziesiąt dwa t kwadrat minus t minus jeden. Wyliczam sobie jeszcze z tego yy, nawiasu deltę.
Wychodzi bardzo ładnie. Mamy T jeden równa się minus jedna dziewiąta, T dwa równa się jedna ósma. T trzy y, przyjmujemy, że to jest właśnie ta nasza początkowa jedynka. I zacznijmy od niej. Wracamy do podstawienia. Czyli zamiast T trzy piszę sobie Q do trzeciej. Q do trzeciej równa się jeden. Wtedy i tylko wtedy, gdy Q równa się jeden. Przypadek, kiedy Q równa się jeden wykluczam, ponieważ w zadaniu piszę, że ciąg jest malejący. Natomiast w sytuacji, gdy Q jest równe jeden, to wiemy, że ciąg jest stały. Kolejny nasz pierwiastek to T jeden równa się minus jedna dziewiąta. Wracam również do podstawienia. Q do trzeciej to się równa jeden minus jedna dziewiąta. Pierwiastkuję obustronnie pierwiastkiem trzeciego stopnia i otrzymuję coś takiego. Q równa się liczba ujemna, dlatego wykluczam. Ponieważ jeżeli ciąg liczbowy geometryczny ma być malejący, to w takiej sytuacji Q nie może być ujemne. T dwa równa się jedna ósma, czyli Q równa się jedna druga, czyli jest z przedziału zero do jeden. Wracam do treści zadania. Wyznacz wzór ogólny ciągu, jeżeli iloczyn wyrazów drugiego i czwartego jest równy cztery. Napisałam A dwa razy A cztery to się równa cztery. Rozpisałam sobie wyrazy A dwa i A cztery ze wzoru na enty wyraz ciągu geometrycznego. Uprościłam i dostajemy coś takiego. Jeżeli pod Q wstawię jedna druga, to Q do czwartej robi się jedna szesnasta. Obie strony mnożę razy szesnaście i dostaję A jeden kwadrat równa się sześćdziesiąt cztery. Co do kwadratu daje sześćdziesiąt cztery, osiem lub minus osiem. Ale cały czas mam na uwadze, że ciąg ten jest malejący. Jeżeli mamy sytuację, gdzie Q należy do przedziału od zera do jeden, to wówczas pierwszy wyraz musi być większy od zera. Więc tą opcję wykluczam, a pozostawiam tą.
Ostatecznie wyraz ogólny an przedstawia się następująco. A jeden, czyli osiem razy q do potęgi n minus jeden, czyli osiem razy jedna druga do n razy jedna druga do minus jeden. Upraszczam i dostaję coś takiego. Ostateczna nasza odpowiedź to jest an równa się szesnaście razy jedna druga do n tej potęgi. Dziękuję.